Dzień dobry, witam na konferencji prasowej po spotkaniu 21. kolejki pierwszej ligi. Wygrany przez GKS Tychy z Widzewem Łódź 1-0. Tylko dodam jeszcze, że mecz obserwowało 600 widzów. Z nami trenerzy obu ekip i proszę o pomeczowy komentarz. Jeśli chodzi o zespół gości, pan Wojciech Stawowy.
Witam wszystkich. No przede wszystkim na początku chcę pogratulować trenerowi drużyny przeciwnej zwycięstwa, na pewno bardzo ważnym meczu, w bardzo istotnym spotkaniu, ale na pewno nie w meczu, który przesądza o czymkolwiek, jeżeli chodzi o rozgrywki pierwszoligowe. Myśmy sobie zdawali sprawę z tego, że przyjeżdżamy dzisiaj na ciężki teren, na bardzo ważny mecz. Dla nas było to na pewno bardzo istotne spotkanie dla układu tabeli, dlatego żeby gonić te drużyny, które są przed nami w tabeli. W piłce nożnej oczywiście wygrywa ta drużyna, która zdobywa gole i to nie pozostawia żadnej tutaj kwestii i nie podlega żadnej dyskusji. No i oczywiście ktoś może powiedzieć po tym dzisiejszym meczu, no, że w Widzewie miało się zmienić, no ale nie zmieniło się nic. Widzew gra kolejne spotkanie ligowe i to spotkanie przegrywa, ale ja się z taką opinią w życiu nie zgodzę. Uważam, że w Widzewie zmieniło się bardzo dużo, że bardzo żal mi dzisiaj z tych straconych punktów, bo wydaje mi się, że z przekroju całego spotkania na pewno na porażkę tutaj dzisiaj w Tychach nie zasłużyliśmy. Pierwsza połowa naprawdę bardzo dobra w naszym wykonaniu. Szkoda tylko tego braku koncentracji przy stałym fragmencie gry, który kosztował nam utratę gola. Wtedy faktycznie GKS Tychy stworzył sobie jeszcze kilka sytuacji i mógł to spotkanie wygrać wyżej. No i tu się też na pewno zgodzę z jedną rzeczą, że myśmy w drugiej połowie na pewno nie stworzyli jakiegoś takiego większego zagrożenia pod bramką drużyny przeciwnej, czy nie stworzyliśmy sobie jakichś stuprocentowych sytuacji. Ale na pewno trzeba brać pod uwagę to, że był to pewnego rodzaju dla nas cios, ta stracona bramka, sytuacja, w której my się znajdujemy, no w takich momentach nie pomaga. Niemniej jednak nie ma czegoś takiego jak spuszczone głowy czy brak wiary. Ja dalej wierzę w to, że drużyna będzie regularnie punktować. Myślę, że Widzew dzisiaj to pokazał, że w piłkę potrafi grać. Trzeba to przełożyć tylko i wyłącznie jeszcze na lepszą skuteczność, na większą ilość sytuacji bramkowych i zacząć punktować. I wierzę, że tak się będzie działo w następnych meczach. To spotkanie, powiem, może przegrane. Dla mnie jest meczem optymistycznym i na pewno taki przekaz będzie płynął z mojej strony i ze strony piłkarzy. A ci oczywiście, którzy będą nas dalej skreślać, mogą to robić, bo każdy ma prawo do tego, żeby wyrażać własne opinie. Natomiast o tym, jak to faktycznie będzie wyglądało na końcu rozgrywek, przekonamy się dopiero za parę miesięcy. Do rozegrania jest bardzo wiele spotkań. Ja teraz myślę już o spotkaniu w Ząbkach, bo jest to zaległy dla nas mecz i myślę, że chyba bardziej istotny dla nas, jeżeli chodzi o układ tabeli, jeżeli to Jeśli byśmy mieli rozpatrywać to w kategoriach tego meczu dzisiejszego i tego najbliższego środowego, no bo tam w Ząbkach nie możemy sobie pozwolić nawet na sekundę dekoncentracji. Dzisiaj żeśmy niestety na to pozwolili w drugiej połowie i przegrywamy spotkanie, którego przegrać na pewno nie powinniśmy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. GKS Tychy i trener pan Tomasz Hajto.
Witam wszystkich serdecznie. Dziękuję też za gratulacje od tu trenera. Ja powiem, po porażce 4-0 ciężko jest się podnieść. Wiedzieliśmy, że ten mecz musimy przede wszystkim dobrze rozegrać w sferze tutaj psychologicznej. Wiadomo było, że popełniliśmy tam wiele błędów i też na pewno nie zasłużyliśmy aż na tak wysoką porażkę, bo Gdynia sobie tych sytuacji nie stworzyła, tylko sami żeśmy je sprokurowali. Wiedzieliśmy też, że Widzew ma w swoim składzie naprawdę klasowych zawodników z ekstraklasy i to nie będzie łatwe spotkanie. Mimo zawirowań, zawsze tak jest, że im więcej zawirowań w klubie, drużyna się wtedy jednoczy i było to naprawdę ciężkie spotkanie. Wiedzieliśmy, że zespoły trenera Stawowego starają się grać w piłkę, co dzisiaj też w pierwszej połowie pokazywali, ale staraliśmy się przede wszystkim mieć dobrą organizację gry, grać agresywnie, te wolne luki, strefy, w jakiej grają właśnie drużyny trenera Stawowego, blokować. W pierwszej połowie może nie udawało nam się do końca tak dobrze, ale jakichś takich stuprocentowych, klarownych sytuacji w pierwszej połowie nie było. No na pewno bramka była kluczowa. Te stałe fragmenty gry w okresie przygotowawczym mieliśmy naprawdę opracowane do perfekcji, bo i Łukasz Grzeszczyk i Marcin Radzewicz biją je naprawdę wyśmienicie. Bodajże 14 bramek po stałych fragmentach gry w okresie przygotowawczym pokazały, że to w tym nie ma przypadku, że to jest regularność. Bramka pozwoliła nam w to uwierzyć, wiara i przede wszystkim no to, że gdzieś od 75 minuty zespół pokazał, że i może też to więcej biegać, więcej walczyć, jeden za drugiego. Wierzę, że zaczął się tworzyć naprawdę zespół. A jak trener powiedział, kolejek jest jeszcze mnóstwo, to nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. Tak samo jak Widzew, my też musimy gonić tą górę, ale był to dla nas bardzo ważny mecz, żeby gdzieś zbliżyć się do tych drużyn, które są nad nami. Nie popadamy na pewno w hura optymizm. Cieszy to, że nie straciliśmy z tyłu bramki. Cieszy zwycięstwo i koncentrujemy się już na kolejnym spotkaniu, bo tak jak mówię, no każde spotkanie dla nas jest ważne. Trener Stawowy tu słusznie zauważył. Z 13 kolejek do końca, łatwo policzyć, 39 punktów. Uważam, że to da na pewno utrzymanie każdej drużynie, która te punkty do końca zdobędzie. Także cieszę się, ważny dla nas mecz, na pewno też mecz prestiżowy tutaj dla naszych kibiców, dlatego to tym bardziej cieszy. Jeszcze raz tu gratulacje dla mojego zespołu, który po tak wysokiej porażce podniósł się i w drugiej połowie pokazał, że nie tylko ta bramka, ale troszkę spokoju, jakbyśmy mieli w niektórych sytuacjach, to Mogliśmy w drugiej połowie pokusić się jeszcze o kolejne bramki. Jeszcze raz dziękuję i bierzemy się do ciężkiej pracy w przyszłym tygodniu.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Zapraszam do zadawania pytań. Bardzo proszę.
Witam, jeśli można, Bartłomiej Drezikowski z Gazety Wyborczej z Łodzi. Mam pytanie do pana trenera. Widzew dzisiaj miał zdecydowaną przewagę w takich stałych fragmentach gry. Same rzuty rożne to było 11-3 na korzyść pana z drużyny. Były jeszcze tam rzuty wolne, kiedy można było dośrodkować. No a tymczasem to drużyna pana trenera Hajty wygrywa właśnie po takim dośrodkowaniu mecz. Wy często rozgrywacie, no, z uwagi na pana filozofię gry i na to, że piłkarze są dosyć niscy w pana zespole, to rozgrywacie często też do boku. Czy w pierwszej lidze, kiedy decydują właśnie takie niuanse, jedno dobre dośrodkowanie, tak jak dzisiaj było, czy warto z czegoś takiego rezygnować? Ja wiem, że pan nie zmienił filozofii swojej gry, ale czy naprawdę nie za łatwo z tego rezygnujecie, z takiej formy, nie wiem, atakowania rywali?
Nie, my absolutnie nie rezygnujemy z takiej formy, też pracujemy nad stałymi fragmentami gry, tylko tak jak pan słusznie zauważył, drużyna Widzewa nie jest drużyną wysoką, więc staramy się te stałe fragmenty gry też na różne sposoby rozgrywać. Dzisiaj mieliśmy w tym elemencie przewagę, mieliśmy kilka tych stałych fragmentów gry. Natomiast stały fragment gry, wie pan, mam to do siebie, że przede wszystkim kluczem do tego, żeby można było mówić o tym, że on jest dobrze wykonany, to jest to pierwsze podanie, to uderzenie, czyli piłka wprowadzona w pole karne przeciwnika. Myśmy dzisiaj przy stałym fragmencie gry GKS-u Tychy po prostu sobie przyspali i gdybyśmy lepiej zareagowali na to, tak jak mieliśmy reagować, czyli bylibyśmy wcześniej w polu karnym przed rywalem, który tą piłkę dostał, to pewnie by ta bramka nie wpadła. No i oczywiście dzisiaj można w ten sposób dyskutować, prawda, że Widzew traci gola po stałym fragmencie gry, a miał też swoje stałe fragmenty gry, których po prostu nie wykorzystał. W dzisiejszym meczu mieliśmy ich, tak jak pan powiedział, 11 i nie wykorzystaliśmy żadnego. Może przyjdzie taki mecz, że będziemy mieli jeden i go wykorzystamy i wtedy będziemy mówić, że no ta nasza skuteczność w tym elemencie gry jest wyśmienita. Też nad tym pracujemy i absolutnie z tego nie rezygnujemy, bo to też jest metoda na wygrywanie meczy, co pokazało dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo. Tak, proszę.
Bogusław Kukucz, Winsport 24. Nie było nawet na ławce rezerwowych Warchoła. To jest ostatni piłkarz, który dla Widzewa w końcówce tamtego sezonu zdobywał gole. Potrafił zdobywać gole, wypracowywać karne.
Z jakiego powodu go zabrakło? No bo jeżeli tutaj w takim meczu nie było strzału właściwie groźnego, bo nie wiemy, jak broni Przyrowski po takim spotkaniu, to no jakiś powód jest. No w Widzewie nie było w ogóle człowieka, który strzelał. Taki człowiek został w Łodzi.
Tak. Damian został w Łodzi z tego względu, że Damian miał bardzo duże luki w przygotowaniach, jeżeli chodzi o okres przygotowawczy. Raz, że uraz, który go dwukrotnie dopadł, a dwa, dwukrotnie choroba, którą przechodził i to dość ciężka choroba, był osłabiony, nie był przygotowany do tego, żeby dzisiaj wystąpić w spotkaniu ligowym, dlatego został w Łodzi. To nie jest powód jakiś inny, że Damian jest zawodnikiem, nie wiem, w słabszej dyspozycji, w słabszej formie, po prostu był zawodnikiem po chorobie. Jeszcze niecałe 2 tygodnie temu przechodził taką dość poważną infekcję, był dość poważnie odwodniony, dlatego go nie było, tak.
Rozumiem, to mi wystarczy. To jest powód taki.
Można jeszcze Wojciechowski na razie Widzew. Panie trenerze, takie pytanie o taktykę. Czy pan widzi miejsce w swoim tym szkielecie drużyny dla takiego typowego napastnika? Bo tego dzisiaj nie było widać, żeby był w polu karnym zawodnik, do którego możemy posłać piłkę w momencie, kiedy odrabiamy straty. Tam cały czas nasza ofensywa była schowana za linią obrony GKS-u, brakowało typowej dziewiątki. Czy pan przewiduje miejsce dla takiego zawodnika, na przykład dla Warchoła, jak się wyleczy, albo dla Osmanaja?
Tak, przewiduję takie miejsce dla Osmanaja, dla Damiana i przewiduję też takie miejsce dla tych zawodników, którzy dzisiaj wyszli na boisko i grali, bo to, że znajdowały się puste luki, puste miejsca w sytuacjach, kiedy można było gdzieś z bocznych sektorów boiska dośrodkowywać te piłki w pole karne czy dogrywać, to tylko wynikało z tego po prostu, że w to pole karne zawodnicy nie wchodzili tak, jak wchodzić powinni, bo gdyby tam się znajdowali, łatwiej byłoby te piłki po prostu dogrywać i na pewno one by mogły znaleźć adresata, ale to była jak gdyby kwestia realizowania założeń taktycznych, czyli wywiązywania się z obowiązków, które należą do danego zawodnika, a nie kwestia czegoś takiego, że my tam w polu karnym nie chcemy mieć piłkarzy, nie chcemy mieć graczy, którzy będą po prostu wykańczać akcje. Absolutnie tak do tego nie podchodzimy, bo nam, ja to mówiłem wyraźnie, punkty będą dawały zwycięstwa. Żeby wygrywać meczem, musimy raz, że oddawać strzały na bramkę i tu się zgodzę z panem, że nie wiemy, jak Przyrowski broni w dzisiejszym meczu, bo wiemy, że to jest świetny bramkarz i bronić potrafi. Natomiast faktycznie dzisiaj nie miał aż tak wielu momentów, żeby się po prostu wykazać. I na pewno wynikało to z tego, no, że nie mieliśmy, szczególnie w drugiej połowie, takiego parcia na bramkę, jak było to momentami w pierwszych 45 minutach, bo gdybyśmy się lepiej zachowali w niektórych sytuacjach, które żeśmy sobie stwarzali w pierwszych 45 minutach, zagralibyśmy bardziej odważnie z przodu, szczególnie Kimura, który jest prawym obrońcą, miał bardzo fajne dwie sytuacje takie, żeby mocniej podciągnąć w kierunku bramki I albo decydować się na uderzenie, albo na dogranie, zmuszając tym swoim wejściem, wejście też innych zawodników w pole karne, to może byśmy taką sytuację stworzyli, no ale to jest kwestia gdybania, nie ma co gdybać, tylko trzeba wyciągnąć wnioski i jechać do Ząbek tą sytuację z wiarą, która we mnie jest i jest w piłkarzach i ona na pewno nie zginie, chociaż nie wiem, co by mówiono, co by pisano, to my na pewno wierzymy w to, że stać nas na to, żeby dalej skutecznie walczyć o ligę dla Widzewa.
Panie redaktorze.
Parę zmian taktycznych w ustawieniu. Kuba Bąk zajęty na sztucznych sparingach szczelił zbudowany strzelający, dzisiaj na boku, skrzydłowy. I pytanie jeszcze, czy się tej roli wywiązał odpowiednio według Ciebie? I pytanie o Grzybka, czy mamy miejsce, które jest dla niego w tej drużynie, bo tak na razie i pomoc, i obrona, i prawa, i czy już znalazłeś dla niego miejsce, czy jeszcze szukasz? Takie personalne, takie pierwsze.
Znaczy, na pierwszą kolejkę przede wszystkim nie miałem wszystkich zawodników zdrowych, więc czasami sytuacja zmusza trenera do innego ustawienia. Tak? Wiadomo, wypadł mi na obozie Mariusz Zganiacz, który na pewno jest bardzo ważną osobą dla tego zespołu, który można powiedzieć jest takim sercem. Zawsze defensywny zawodnik to jest to serce, jak ja to często mówię, ten tempomat w samochodzie, który decyduje o szybkości akcji, o tym, czy zwolnić, czy przyspieszyć. No, bardzo doświadczony zawodnik, na którego bardzo liczę. Nie było go, więc starałem się tą dziurę lepić już w miarę doświadczonym Grzybkiem, który gra też w reprezentacji do lat 19, bo tak to trzeba mówić. Wydaje mi się, że nominalna jego pozycja to jednak będzie prawa obrona i tam będę szukał mu pozycji, bo to jest chłopak naprawdę wydolny, z niezłą techniką, dobrze grający do przodu i z niego tam możemy mieć pożytek. No, cieszę się, że dzisiaj Biskup wrócił do gry, bo nie zapominajmy, że no, dzisiaj Tychy wyszły z trzema młodzieżowcami w pierwszym składzie. Nie mamy jeszcze Rutkowskiego młodego, który też był blisko tego, żeby wywalczyć sobie miejsce w pierwszym składzie. Także wydaje mi się, że ja mam wiarę w tych młodych chłopaków i ja zawsze do nich uważam, że zasługują na to, żeby dawać im szansę, bo jeżeli nie będziemy młodym Polakom dawać szansy, to nigdy nie będziemy mieli nowych reprezentantów naszego kraju. Robiłem to w Jagiellonii i będę to systematycznie robił jako trener w każdym zespole. To musi być dobra mieszanka. Zaś co chodzi o Maćka Kowalczyka. Maciek Kowalczyk, wiadomo, ma swój wiek, w ciężkim treningu, w okresie przygotowawczym troszeczkę nam, jeżeli można tak powiedzieć, zdech. W przenośni oczywiście, umarł fizycznie. No i ten okres po obozie, kiedy trenuje się już raz dziennie, ma swoją jakość, ma swoją wartość, umie bramkę strzelić. Tak, widzieliśmy, ile dzisiaj obrońcy Widzewa mieli z nim problemu w drugiej połowie. On się umie zastawić, on umie wygrać głowę, on ma dobre umiejętności piłkarskie, on wie, kiedy ma się dać sfaulować. Taki zawodnik w drużynie jest potrzebny, więc szukam dla Kuby pozycji na prawej pomocy, z której mi się dzisiaj też się nieźle wywiązał. Może tych akcji ofensywnych tyle nie było, no ale tak jak mówię, no, są potrzeby drużyny i każda jednostka pojedyncza musi podporządkować Wszystko dla dobra zespołu. Mam taką filozofię, w takiej filozofii się też nauczyłem za granicą i takiej będę się trzymał. No jest dzisiaj taka potrzeba, musi sobie tam dać radę. Jak go wystawię na prawej obronie, też będzie musiał sobie dawać radę.
Jeszcze drugie pytanie trochę się w sprawie drużyny. Mówiłeś, że i Grzeszczyk, i Radzewicz biją niedoskonale. Dzisiaj Grzeszczykowi w sumie nie szło i pierwszy wolny chyba Radzewicza zamieniliście na bramkę. Czy to była taka zmiana, którą ty zdecydowałeś, że teraz podchodzi Łukasz, czy to wyniknęło z gry?
Czy nie, no jeżeli my stałe fragmenty gry mamy z góry określone, czyli prawą nogą bijemy w kierunku bramki, lewą nogą też w kierunku bramki, czyli to jest normalne, że do rzutów wolnych z tej strony rzutów rożnych
Ale dzisiaj też od bramki też z prawej strony, że też był lewy.
podchodzi Radzewicz, tak. Łukasz Grzeszczyk dzisiaj nie wziął jednej rzeczy pod uwagę, co często powtarzam, warunków atmosferycznych, padał deszcz, te nowe piłki są trochę inne, jej się nie da takiej rotacji nadać, jak normalnie on potrafi nadać rotację tą prawą nogą i te piłki mu po prostu z nogi zjeżdżały i one leciały metr nad ziemią. Jeżeli wziąłby to pod uwagę, podszedłby na większym ryzyku, akurat tak jak dzisiaj Marcinowi Radzewiczowi wychodziły te rzuty wolne, uderzał bardziej czysto, dawał troszeczkę mniej rotacji, wtedy one miały też swoją moc, ale przyjdą takie spotkania na pewno, że i Łukasz Grzeszczyk te rzuty wolne będzie uderzał lepiej.
Ale ta zmiana właśnie, to podejście do piłki Radzewicza przy tym wolnym na bramkę.
No nie było żadnej zmiany.
Nie było.
Wszystkie rzuty wolne z prawej strony bije lewą nogą do bramki Radzewicz.
Ja mam pytanie jeszcze o komentarz właściwie, bo po meczu jeden z tych doświadczonych graczy Widzewa, Artur Płaski, Tomasz Lisowski powiedział, że on nie wierzy po takim meczu w utrzymanie GKS-u Tychy w pierwszej lidze. Mógłby pan się jakoś do tego odnieść?
No ale do kogo ja mam się odnosić? Ja mogę rozmawiać tutaj z trenerem o utrzymaniu, oni niech się wezmą za grę. Tak. Dzisiaj zachował się na boisku też dla mnie trochę nieetycznie i nie fair playu, kiedy Biskup był sfaulowany i krzyknąłem, że jest sfaulowany, na całe boisko krzyknął. Niech tam leży, nie wiem co jeszcze do tego krzyknął. Niech oni trochę szacunku nabiorą do trenerów w Polsce wszystkich i my trenerzy musimy się trzymać razem. Tu piłkarze są pod nami, tak? Możemy się z trenerami niektórymi nie przepadać za sobą, ale brońmy się, bo tak jest za granicą. Ja to będę cały czas powtarzał. My się będziemy bronić, to też będziemy mieli broń potem między sobą, rozmawiając o pozyskiwaniu piłkarzy, tak? A to tak na razie czasami to do góry nogami jest wywrócone. Że niech on się zajmie grą, tak? Niech pomaga swojej drużynie. Ja będę tutaj akurat stał i bronił trenerów. Jak my się cały czas powtarzam, my się będziemy bronić, to i będzie jakaś...
Ale on powiedział, że się GKS Tychy nie utrzyma.
Proszę?
On powiedział o GKS-ie, że się nie utrzyma.
Na razie niech on się zajmie swoją drużyną i swoją grą. No.
Dziękuję bardzo. Tutaj proszę.
Jarosław Szczerbak, Widzewak.pl. Pytanie do trenera Stawowego. Już za 4 dni mecz wyjazdowy w Ząbkach. Czy przewiduje Pan zmiany w osiemnastce meczowej? Mam tutaj konkretnie na myśli zawodników ofensywnych. Czy jest szansa, że któryś z no w tej chwili trzech zawodników ofensywnych, których mamy, czyli no Osmana wiadomo, nie ma jeszcze kontraktu, ale czy jest szansa, że on lub Warchoł lub Kowal pojawią się w meczowej osiemnastce?
Oczywiście, że taka szansa jest, bo ja o tym mówiłem wcześniej, odpowiadając na pytanie odnośnie tego, czy przewiduję miejsce dla zawodnika, który jest takim typowym wysuniętym napastnikiem i takim jest Osmanaj, czy Warchoł, bo Kowal jest bardziej zawodnikiem grającym na skrzydle. Przewiduję taką ewentualność, to będzie zależało wszystko od dyspozycji, prawda, jaką zawodnicy będą mieli przed tym spotkaniem z Dorkanem Ząbki.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, mamy jakieś pytania jeszcze? Rozumiem, że nie. Ostatnie? Ostatnie?
Nie, do pana, 600 było.
Nie? 600 widzów, tak. Dziękuję bardzo, do zobaczenia na kolejnych meczach.
Mam pytanie, nie wiem.
Dziękuję, trenerze.